Pokażę teraz, w jaki sposób wysłać zadanie w postaci zdjęcia zrobionego z notatki w zeszycie, używając do tego aplikacji Classroom na telefonie. Mam zatem telefon z Androidem, wcześniej zainstalowaną aplikację Classroom, dostępną w sklepie Play. Oczywiście upewniam się, że to jest właściwe konto, dlatego że zostanie przypisane do <clears throat> tej osoby, która akurat jest zalogowana na telefonie. Na telefonie mogą być zalogowani wasi rodzice. Ja wtedy dostanę zadanie zrobione przez rodzica. Upewnijcie się zatem, że jest to zadanie wysyłane przez Was. Ja od tej chwili występuję jako Zosia Kowalewska, rosyjska matematyczka polskiego pochodzenia. No nie wypada mi być Stefanem Banachem. Wybieram swoje zajęcia, czyli matematykę pięć. Wybieram pracę, którą chcę wysłać. To jest projekt Wysyłanie pracy. Już nie będę czytać, na czym to ma polegać. Chodzi o to, w jaki sposób tę pracę wysłać, fotografując ją. Na dole strony mamy Twoje zadania. Otwieramy ten moduł i teraz dodaj załącznik. Dodajemy załącznik. Musimy zrobić zdjęcie. No, pokazuje się sufit mojego pokoju. Przełączę na aparat dolny. I teraz ustawiam odpowiednio telefon nad pracą. Zwróćcie uwagę, żeby to nie było w ten sposób. No, tak się zadanie bardzo ciężko sprawdza. Ma to być równolegle nad pracą. Praca powinna być w całej, w całym oknie aplikacji widoczna. Trzeba się postarać, żeby nie była, nie było poruszeń. I pstryk. Teraz system zapyta, czy mamy ponowić, czy jesteśmy zadowoleni ze swojego zdjęcia. O, jestem zadowolona, ok. Program w tej chwili ustawia moje zadanie do wysłania. W tej chwili już jest gotowe. Jeszcze tylko muszę nacisnąć oddaj. I robię to w tej chwili. Prześlij. Dopóki... O, w tej chwili już mamy oddane zadanie i możemy mm, spać spokojnie. Nauczyciel to zadanie odebrał.